Psalm 76. Bóg znany jest w Judzie. Jego imię jest wielkie w Izraelu. W Salem jest jego przybytek, a jego mieszkanie na Syjonie. Tam połamał ogniste strzały łuku, tarczy i miecz i położył kres bitwie. Wspanialszy jesteś i dostojniejszy niż góry zdobyczy. Odważni stali się łupem, pogrążyli się we śnie. Mężni nie znaleźli siły w swych rękach. Od Twego gromienia, Boże Jakuba, mocno zasnęły wozy i konie. Ty, Ty sam jesteś straszliwy. I któż się ostoi przed Twoim obliczem, gdy się rozgniewasz? Z nieba dajesz słyszeć swój wyrok. Ziemia się zlękła i zamilkła, gdy Bóg powstał na sąd, aby wybawić wszystkich pokornych na ziemi. Doprawdy, nawet gniew człowieka będzie Cię chwalić, a Ty resztkę Twego gniewu powstrzymasz. Składajcie śluby i wypełniajcie je wobec Pana, waszego Boga. Wszyscy otaczający Go, przynoście dary temu, który napawa strachem. On zabierze ducha książąt, On wzbudza strach u królów ziemi.